Ej, dalej gramy w Star Wars Jedi. Znaleźliśmy kryjówkę, chyba kolejne miejsce, gdzie znaleźlibyśmy Santari Khri. No i czym my się aktualnie możemy, mamy tutaj zająć w sumie? Hmm, nie wiem, do czego te głazy mają służyć. Spróbujmy ten głaz puścić tu. Nie, to jednak tak nie działa, jakbym chciał. Hmm. No i co? Przydałaby się nam już w końcu ta umiejętność. Ej, tam jakoś wejść mamy, wiecie? Oho, ho. Te promienie Kobo. A my stąd nie wyjdziemy, dopóki nie odkryjemy. A, bo to jest kolejne miejsce, widzicie? Potrzebujemy tej kuli. A żeby tą kulę zdobyć, musimy odblokować ten dziwny wichajster. No nie wiem. A, okej. Materia Kobo. Czemu to nazywacie materiał Kobo? Tu nic ciekawego. Hmm. Znaczy, przydałaby nam się umiejętność. Co? Czekaj. O, w końcu. O kurde. Kruszarka. B D, B D jeden może niszczyć materię Kobo. Ale co musi zrobić? Musi doprowadzić... A, ciśnij w dół, aby przejść na wizjer B D. No dobra. Co teraz? Przytrzymaj R dwa.
No i co? Wybuchnie tak, jakbym sobie tego życzył? Czy gówno, czy to znikać będzie w ten sposób? Chociaż może to ma iść jakoś inaczej. A, chyba wiem, bo jestem durny. Dobra, patrzcie, jak to fajnie działa. Teraz wreszcie kruszarkę mam, słuchajcie. No i słuchajcie, no i mamy to. W końcu mamy tą zasraną kruszarkę. Będziemy mogli w wielu miejscach się dostać. No i co? W dół mamy wizjer i R dwa. Napierniczamy w tą stronę. Czy my odblokowaliśmy? Tak, dobra, spoko. Idziemy tam. A, stąd mamy.
No i dobra, bierzemy kulę i idziemy stąd. A nie, czekajcie, jeszcze nie. Bip, bip. To są dwie rzeczy do wzięcia. Pierwszy odłamek. <clears throat> Hmm. No cóż. Hmm. Ty. No nic, no cóż, no. A, tu jesteś. No tam. Mi też nie. Zdychaj się na to. Dziękuję bardzo. I teraz tak, co mamy zrobić? Mamy wyciągnąć na pewno ten element. Ech, i chyba go pchnąć gdzieś tam, nie? A nie, to nie. Jednak nie. Trochę twórcy się zabezpieczyli przed naszą bynajmniej. Uff, głupotą.
Hmm. Mhm. Dobra, dawaj B D kruszareczkę. Hmm. Hmm. No dobra, ale jak my to mamy w zasadzie? Albo musimy jakoś wodę zablokować, co jest raczej fizycznie awykonalne. Hmm. Hmm. Raczej nie, tam raczej wyżej nie pójdziemy. Hmm. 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 Nie mam pojęcia, do czego ma służyć ta skrzynka. A, czekajcie. A, moment, moment. W trybie o co chodziło. W sensie najprawdopodobniej chodzi o... Hmm. Serio? I tylko o to chodziło? Żeby tą skrzynię? Czekajcie, może tu gdzieś góra jest. Ja.
Dobra, spróbujmy to. Generalnie tak głupio przerzucić. U, nie możemy tego zrobić tak. Mm. Mm. A, tak. Słuchajcie, tak, dobrze zrobiłem z tą kulką. O, tu mamy R trzy. Dysk danych. Okej. Hmm. Hmm. No tu jest jeszcze coś. Echo jakieś? Hmm. Nasienie niepokoju. Okej. Okay. Ale czekajcie, a może to na... faktycznie o to chodzi, żeby wejść sobie tu na przykład z kulką. Nie wiem tylko, do czego ma służyć na przykład o to. A. No i kurde, popatrzcie. Nie, ale odłóż tą kulkę. Dół? Dawaj, B D. Chyba. Chyba. No zobaczcie. Jednak o to chodziło. No i słuchajcie, no. I teraz o co chodzi? Hmm, tu na pewno w tą stronę, nie? A, dobra. Widzę.
Mm. Mm. No i co? Ja podejrzewam, że to jeszcze zajmie nam dobre pół godzinki. A teraz weźmy sobie umiejętność, rozdajmy nową. E, miecz świetlny. I ja bym sobie mimo wszystko... E, podwójny uchwyt. Okej. Myślę, że będzie to całkiem spoko. Widzicie? No, na podwójnym ostrzu. Naciśnij w ostatniej chwili R jeden, aby rozdzielić latający pocisk i odbić go dodatkowy cel. Mega fajna sprawa. Często z tego korzystam, więc dlaczego by nie, dlaczego by nie włączyć tej umiejętności? Hmm. Już chyba widzę problem, pewnego rodzaju muzyki nie będzie w tym odcinku. Ale dobra, dzięki serdeczne za oglądanie w takim układzie. Słuchajcie, no sorry, ale jest jednego rodzaju problem. Będziecie słuchać tylko mnie dzisiaj. Na razie do następnego odcinka. Zobaczymy, o co tam chodzi dalej. Cześć.